I rzekł im, idąc na cały świat, głoście Ewangelię wszystkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i ochrzczony zostanie, będzie zbawiony, ale kto nie uwierzy, będzie potępiony. A takie znaki będą towarzyszyły tym, którzy uwierzyli. W imieniu moim demony wyganiać będą, nowymi językami mówić będą, węże brać będą, a choćby coś trującego wypili, nie zaszkodzi im. Na chorych ręce kłaść będą, a ci wyzdrowieją. Witam w kolejnym Aceranku. Drodzy bracia i siostry, korzystamy z Ewangelii Marka, rozdziału 16, wersety od 15 do 18. Jakże niezwykłą pracę pozostawił Jezus Chrystus swoim uczniom. Mamy iść i głosić Ewangelię całemu światu. Ale wbrew temu, co sądzą niektórzy, tu jest powiedziane o wiele więcej. Tu jest powiedziane, że mamy czynić uczniami. Czynienie uczniami oznacza, że zakładamy kościoły, oznacza, że dogłębnie wyjaśniamy ludziom, na czym polega uczniostwo w Jezusie Chrystusie. Oznacza, że bierzemy ich pod opiekę i przeprowadzamy ich przez pierwsze kroki wiary, aż do dojrzałości, tak aby oni sami później mogli pójść, głosić Ewangelię, zakładać kościoły i tak dalej. Właśnie to było największą chwałą Kościoła. Kościół nie stanowił od początku żadnej hierarchii. Owszem, miał swoje urzędy i te urzędy były szanowane. Miał ludzi, na których spoczywał szczególny autorytet i wcale nie byli to tylko apostołowie. I ci byli darzeni szacunkiem, ale to, co sprawiało, że Kościół się błyskawicznie rozrastał, to świadome wykonywanie woli swojego Zbawiciela. Bardzo często nad tym, co działo się w Kościele, czyli nad tym rozrostem, nad tym zakładaniem kościołów, nikt nie miał żadnej kontroli, nikt już nie był w stanie nawet nad tym zapanować, ponieważ można powiedzieć, że Duch Święty tutaj był jak żywioł, który przelewał się z miejsca na miejsce, z domu na dom, z kraju na kraj. I ci ludzie na początku Kościoła nawet wcale nie mieli zamiaru sprawować nad tym kontroli. Kochani bracia i siostry, druga rzecz bardzo ważna.
Te kościoły, które miały się składać z ludzi wierzących. 17 werset mówi wyraźnie. Takie znaki będą towarzyszyły tym, którzy uwierzyli. Uwierzyli, a więc Kościół składał się z ludzi wierzących. To ten Kościół doświadczał pełni obecności Ducha Świętego, chodził w mocy, w namaszczeniu Ducha Świętego i cuda i znaki były czymś absolutnie normalnym, na co nie zwracano szczególnej uwagi i do czego wcale nikt nie dążył, były po prostu jedynie i może aż zaświadczeniem, że Jezus jest obecny w swoim duchu pośród takiego zgromadzenia. Dla tych ludzi było ważne, że zgodnie z tym, co Jezus powiedział, teraz te znaki poświadczają, że wykonują Bożą wolę. A jak mamy dzisiaj? Dzisiaj z jednej strony mamy ludzi, którzy mówią, nie ilość się liczy, jakość się liczy. Bardzo dobrze. Ale moi kochani, każdy, kto tak mówi, zwykle skrywa, podkreślam to słowo, skrywa niechęć do tego, aby pracować dla Chrystusa, aby zaangażować się w służbę rozprzestrzeniania się Ewangelii i budowania nowych kościołów. Ci, którzy mówią nie ilość, ale jakość, zwykle kamuflują się jako duchowe lenie, którym się nic nie chce i którzy gotowi są przeżyć swoje życie nawet w maleńkim kościele, byle tylko wszyscy dali im święty spokój. No a co z nakazem Jezusa? Komu głosisz Ewangelię? Ilu ludzi od ciebie usłyszało Ewangelię o Jezusie Chrystusie? Ilu ludzi przyprowadziłeś do wyznania grzechów, do pokuty, do przyjęcia zbawienia w Jezusie Chrystusie? Ilu? Nie kręć głową i nie wymyślaj i nie próbuj sobie przypominać, bo to oznacza, że nikt. A skoro tak, to znaczy, że w ogóle nie jesteś człowiekiem, który słucha Jezusa i w ogóle nie jesteś człowiekiem, który wykonuje wolę swojego Zbawiciela. Żyjesz sobie własnym życiem, masz w nosie to, co Jezus mówi, masz w nosie nakazy pańskie, masz w nosie rozwój Kościoła, ale twój nos jest skłonny dbać o własny rozwój, o własne bogactwo, co najwyżej o własną rodzinę. No cóż, mogę tylko powiedzieć, że to Pan Jezus powiedział. Właściwie mogę przypomnieć, że Pan Jezus powiedział, jeśli ktoś ma wyżej, ceni wyżej swoją rodzinę, matkę, ojca, brata, siostrę, wujka, ciotkę i kogo tam jeszcze, to nie jest godny Jezusa. Potwierdza się ta prawda. I żadne kamuflowanie się niczego tutaj nie zmieni. Miałem takiego ancymona kiedyś, który się dąsał, że ja często mówię o liczbach. Po pierwsze, nie mówię często, ale mówię. A dlaczego on się tak dąsał? Ano wyszło po latach, że dąsał się, ponieważ ten człowiek był zainteresowany tylko końcem własnego nosa. I pewnie chodził w strachu, że a nuż ktoś przyjdzie do zboru i a nuż on będzie się musiał zająć taką osobą. Teraz nie zajmuje się nikim, tylko i wyłącznie własnymi dziećmi i pewnie jest szczęśliwy. Ale niech w takim razie nie opowiada, że inni mają te liczby w sercu. Kochani bracia i siostry, jeszcze inni wymyślili sobie, że dzisiaj już nie ma żadnych darów, ani znaków, ani cudów. Skończyło się. Kościół już tym nie dysponuje. Kilka razy rzuciłem wyzwanie takim ludziom i powiedziałem im, żeby mi przysłali albo przedstawili namiary biblijne, namiary, które są biblijnymi dowodami na to, że dary duchowe się skończyły. Oczywiście nikt tego nie zrobił. Ktoś tam próbował się tłumaczyć, że to przecież to kiedyś byłem dziecięciem, to myślałem jak dziecię. Terefere. Dalej myśl jak dziecię i nie udawaj mądrego, bo mądrym nie jesteś. Biblia mówi bardzo wyraźnie, że takie a takie znaki, cuda, dary będą towarzyszyły komu? Wierzącym. I tu mamy tajemnicę, dlaczego często tych darów nie ma. Bo często kościoły składają się z ludzi niewierzących. Tak, oni wierzą, że Bóg jest. Oni wierzą, że Bóg nawet jest jeden, że tylko temu jednemu Bogu trzeba służyć. Ale proszę Państwa, demony dokładnie tak samo wierzą. W liście Jakuba Jakub o tym napisał, że demony wierzą, że Bóg jest jeden, a jedynym owocem tej ich wiary jest to, że drżą, chodzą w przerażeniu. To przynajmniej pytam cię, czy chodzisz w przerażeniu? Boisz się takiej wiary? Skoro demony się boją, a no jednak są ciut mądrzejsze, no to nie warto epatować głupotą i czas najwyższy, żeby się też zacząć bać. Co możemy zrobić, żeby Kościół się rozwijał tak, jak jest to zapowiedziane i tak, jak jest to nakazane? No cóż można zrobić? Zakazać rękawy, iść do pracy. Pan Jezus, kiedy wrócili do niego uczniowie po jego rozmowie z Samarytanką, mówi: popatrzcie, widzicie te pola? No widzimy, widzimy, Panie. One są gotowe do żniwa. No tak, tak, tak. No ale nie ma robotników.
Właśnie. Dzisiaj z wielu miejsc słyszę, piszą do mnie ludzie, mówią mi, pastorze, nie ma ludzi do pracy. I to jest przekleństwo Kościoła. Nieprawdą jest, że Kościół jest martwy. Nieprawdą jest, że Kościół nie ma żadnej szansy. Nieprawdą jest, że ludzie tego świata nie słuchają Ewangelii. To wszystko są kłamstwa. Prawdą jest, że większość ludzi w kościołach śpi i jest zadowolona z tego snu. Prawdą jest, że powstają nowe kościoły, które przecież są obsługiwane przez nowych ludzi. A skąd się wzięli? Z księżyca? Prawdą jest, że ludzie niewierzący, w tym katolicy, chcą słuchać Ewangelii. Prawdą jest, że ich się nawraca coraz więcej. To nagranie jest z 1 lipca 2020 roku. I na ten dzień mogę powiedzieć, bo to są dosyć istotne dane, że w ciągu ostatnich paru lat nawróciło się tysiące, kto kogo? Uwaga, świadków Jehowy. Tysiące! W jednym z naszych zborów jest ich bardzo dużo. Do tego stopnia, że dzisiaj ilość świadków Jehowy stopniała do 112 tysięcy, to są oficjalne dane. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że skoro się nie chcą nawracać protestanci, nie chcą się nawracać katolicy czy prawosławni, to się nawracają świadkowie. Słuchajcie, Bóg zawsze znajdzie swoich ludzi. Bóg zawsze znajdzie ludzi, których chce zbawić i których chce przygotować do służby. Chcesz być kołkiem w płocie, to zostaniesz kołkiem w płocie. Ale nie dziw się później, że wokół ciebie rozkwita życie, a ty dalej jesteś jak kołek. Mało tego, jesteś jak kołek, który ciągle narzeka. A było tak fajnie, było tak cicho, było tak spokojnie, a teraz nic, tylko się modlą, śpiewają, hałasują. A po co to wszystko? A po to, żebyś ty, kołku, zobaczył, jak może wyglądać prawdziwe życie Kościoła. Kościół nie jest skazany na klęskę. Kościół Jezusa jest skazany na zwycięstwo. Pan Jezus powiedział, że bramy piekielne nie przemogą Kościoła. To przemogą czy nie przemogą? Ja wierzę Jezusowi. A skoro Jezus powiedział, że nie przemogą, no to nie przemogą. A skoro powiedział, że nie przemogą, to ja czuję się zwycięzcą, żyję jak zwycięzca, funkcjonuję jak zwycięzca Z dnia na dzień przychodzę do tego świata jak zwycięzca i mam zamiar tak żyć jak zwycięzca aż do końca moich dni. I żadne tam farmazony o tym, że Kościół ma się gorzej, czy źle, czy ludzie tam nie chcą tego czy owego, żadne takie farmazony do mnie nie docierają. Ja nie wiem, że jest źle. Ja wiem, że jest dobrze i będzie coraz lepiej. I niech mi nikt nie opowiada, że jesteśmy skazani w Polsce na klęskę. Wiecie, kto jest skazany w Polsce na klęskę? Cieleśni chrześcijanie, niewierzący chrześcijanie. Ci, którzy żyją tylko dla siebie, ci, którym się nic nie chce, ci, którzy tylko próbują za wszelką cenę wykonywać własną wolę, ale nie wolę Jezusa Chrystusa. Dobry Boże, zlituj się nad takimi ludźmi. Zlituj się nad takimi chrześcijanami i uczyń cud w ich życiu, a jeśli nie, to pognaj ich z Kościoła, bo zajmują miejsce dla tych, którzy chcą się nawrócić. Potrzebujemy świętego Kościoła. Nie ma innego Kościoła, jest tylko święty. Więc nie udawajmy, że mamy byle jaki Kościół. Mamy byle jaki, bo jesteśmy byle jacy. A jeśli jesteśmy byle jacy, no to niestety, ale obecność Jezusa Chrystusa pośród nas nie jest widoczna. A jeśli będziemy żyli świętym życiem, no to się wyleje. Wyleje się chwała, wyleje się łaska, wyleje się błogosławieństwo, wyleje się zwycięstwo, wyleją się cuda, znaki i dary duchowe. Kocham Kościół i lubię Kościół, a nie lubię tych, którzy tylko narzekają, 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 a później kleją plastry na głębokie rany, kleją te plastry, kleją te plastry, a tam gnije, a tam smród, a tam nędza. Duchu Święty, zstąp ze swoją mocą i siłą i niech dzieje się wola jedynego Pana i jedynego Boga, Jezusa Chrystusa.